Siema wszystkim, z tej strony Crazy, jadymy z kolejnym materiałem, a w dzisiejszym filmie będzie o Rite of the Nine. Zapraszam do oglądania. Podobnie jak za czasów oczekiwania na Final Shape, kiedy Bungie dodało do gry w stronę światła, gdzie poza nową aktywnością pojawiły się specjalnie przygotowane starcia z bossami z najazdów, tym razem, by nam umilić oczekiwanie na dodatek na krawędzi, dostaliśmy Rite of the Nine. Jest to wydarzenie, które skupia się na trzech lochach: Spire of the Watcher, Prophecy i Ghost of the Deep. Wydarzenie jest ograniczone czasowo i dostępne przez kilka kolejnych tygodni, by móc sobie pograć we wspomniane lochy oraz zdobyć konkretne nagrody. Tyle w skrócie. Z okazji wydarzenia dostaliśmy specjalnie przygotowaną miejscówkę, która jest dostępna z nawigatora. Po wylądowaniu na końcu trasy czeka na nas emisariuszka, która jest N P C tego wydarzenia. Na lewo od N P C znajdziemy skrzynię, która oferuje nam sprzęt na dwa tysiące dwadzieścia mocy. Znajdziemy tam egzotyczną snajperkę oraz egzotyczne rękawice. Do tego bronie w postaci pistoletu automatycznego, karabinu automatycznego oraz ciężkiego karabinu maszynowego. A w ostatnim rzędzie jest do odbioru pancerz na dwa tysiące dwadzieścia mocy. Spoko skrzynka, jak ktoś chce na szybko podnieść moc, to może z tego skorzystać. Tak czy siak razem z nowym D L C moc zostanie przebudowana, więc tą skrzynkę można potraktować jako ciekawostkę i odebrać z niej rzeczy, by je odblokować w kolekcji, jak ktoś nie ma, albo skorzystać jako materiał do nasycania sprzętu. Za naszą N P C znajdziemy ikonę dwunastu broni, po cztery bronie na loch, jakie zostały odświeżone pod to wydarzenie. I tu również znajdziemy bronie normalne lub adept ze zwykłym malowaniem lub z nowym, które zostało przypisane do wydarzenia. Bronie można też dostać z pojedynczymi lub podwójnymi cechami. Jak zawsze wszystko jest losowe. Na prawo od N P C jest kolejna skrzynka, w której za odpowiednią walutę możemy kupować broń. To też jest oczywiście losowe, co nam poleci i w jakim wariancie. Mamy na tej lokacji jeszcze naszą N P C, u której co tydzień będziemy odbierać zadania związane z konkretnym lochem. W pierwszych tygodniach wydarzenia jest to loch Spire of the Watcher. Poza zadaniami mamy też zlecenia oraz są pokazane nagrody w postaci koloru oraz dwóch emblematów, które można zdobyć po wbiciu odpowiednich triumfów z pieczęci wydarzenia. Ostatnia rzecz związana z tą lokacją. Jak po wylądowaniu obrócimy się o sto osiemdziesiąt stopni, to znajdziemy kamyczek, który uruchamia filmik. A kolejne kamyczki z przerywnikami pojawiają się na lokacji, jak znajdziemy ukryte przedmioty w danym lochu. Wszystko odnośnie miejscówki. Lochy pod wydarzenie zostały przerobione i są teraz grywalne w czterech wariantach. Mamy podstawowy poziom lochu o nazwie Explorer, który pozwala na uruchomienie lochu z dobieraniem graczy. Na Explorerze mamy stare mechaniki oraz podpowiedzi. Jest to taki wbudowany w loch poradnik, można powiedzieć. Gra pokazuje przejście, wyświetla się opis, co trzeba zrobić, oznacza na mapie przydatne rzeczy i tak dalej. Drugi poziom trudności to Eternity i tutaj do lochu zostały wprowadzone lekkie zmiany względem Explorera. Doszły tutaj trochę przerobione mechaniki i dodatkowi przeciwnicy.
Ostatni poziom to ultimatum, by zadowolić zwolenników wyzwań. Nie wiem, jakie tutaj są zmiany względem poziomu Eternity, ale jak ktoś chce zdobyć wszystkie nagrody oraz pieczęć, to też musi w tym trybie posiedzieć. Ja się na ultimatum jeszcze nie pchałem, więc nie mam co do niego opinii, ale z Explorera oraz Eternity jestem zadowolony. Explorer to zajebiste rozwiązanie dla osób, które nigdy z lochami nie miały styczności. Bez spiny można sobie grać, gra prowadzi za rączkę i ładnie pokazuje, co trzeba zrobić. Na otwarciu lochu wskazuje przejście dalej, co to za plama po Minotaurze, co z nią trzeba zrobić, w co strzelać i tak dalej. W kolejnych sekcjach jest tak samo, pojawia się specjalny znaczek dziewiątek, który wskazuje dalszą trasę. Tu naprawdę jest ukłon dla graczy, którzy unikali lochów, bo bali się, że za trudne albo że nie mają odpowiedniego sprzętu, albo po prostu po ludzku dostaną opierdol od O P graczy. Teraz mogą sobie bez stresu na to iść i grać. Dodano tu jeszcze dobieranie graczy, jak wspomniałem, więc jeśli ktoś na upartego nie chce z Fireteam Findera korzystać, to gra sama mu dobierze pozostałe dwie osoby. Podoba mi się ten pomysł, jak to było zrobione i moim zdaniem reszta lochów też powinna coś takiego dostać, nie tylko te wybrane do wydarzenia. Jeśli chodzi o poziom Eternity, to tu też wprowadzono drobne zmiany, by osoby, co grały w Spire na premierę, też zobaczyły coś nowego. Na otwarciu lochu dostaliśmy dodatkowego bossa po zasilaniu wyjścia. Na wspinaczce mamy dodatkowych przeciwników, którzy blokują dostęp do windy na kolejne poziomy, a na końcu wspinaczki też pojawia się dodatkowy boss do ubicia. Na pierwszym bossie wprowadzono symbole, jakie mogliśmy zobaczyć w misji na Vexcalibura, które określają, w jakiej kolejności musimy zasilać przewody, by rozpocząć bicie bossa. Czerwone przewody, które pojawiają się w drodze do ostatniego bossa i podczas walki z nim, również inaczej działają. Na tym poziomie otwierają się one pojedynczo i trzeba je zbijać po sobie w wyznaczonej kolejności. Jak się opieprzamy, to sekwencja jest przerwana i zasilamy je od nowa. Na ostatnim bossie mamy miks wszystkiego i tutaj czerwone kabelki zbijamy w kolejności, jak się otwierają, a żółte do zasilania generatora zbijamy według oznaczeń symboli, które się pojawiają w pomieszczeniu ze słupami. Jak wspomniałem, na Ultimatum nie grałem i poza wyższym poziomem trudności nie wiem, jak bardzo jest to podkręcone mechanicznie względem Eternity. Może się kiedyś wybiorę i przekonam na własnej skórze. Nie wiem. Jeśli chodzi o bronie, jakie można zdobyć w puli Spire of the Watcher, mamy broń boczną, karabin zwiadowczy, granatnik oraz ciężki karabin maszynowy w wariantach zwykłych oraz adeptowych. No i jak wcześniej mówiłem, możemy zdobyć te bronie z unikalnym zdobieniem dla tego wydarzenia, które też ładnie się prezentuje. Jeśli chodzi o cechy broni, to nie mam pojęcia, co one tam oferują i czy w ogóle warto coś z tego farmić, ale jak ktoś chce zasilić kolekcję tylko dla zdobień, to pewnie będzie to robił. Ja z tego, co do tej pory pograłem i zobaczyłem, to jestem zadowolony. Boli mnie co prawda jedna rzecz, mianowicie dobór lochów, które wybrano do grania. O ile do przepowiedni nic nie mam, bo lubię ten loch, tak iglica i duchy z głębi nie trafiają w mój gust. Wiadomo, ogram to z ciekawości przy okazji wydarzenia, by zobaczyć, jak je zmienili względem pierwowzorów, ale fanem wspomnianych lochów nie jestem.
Jakby to była trójca w postaci strzaskanego tronu, dołu herezji i przepowiedni, to bym zamknął mordę i tej przyjebki by w filmie w ogóle nie było. I to by było na tyle, widzowie, nie ma co przyciągać. Jak się podobało, to poproszę o łapkę, zapraszam do komentarzy oraz na kanał po inne filmy. Dzięki wszystkim, trzymcie się i do następnego. Hej!